Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie LEGO Marvel Super Heroes ulicami Nowego Jorku. Więc tak, słuchajcie, ludziska, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj Dzisiaj kolejna misja dla Deadpoola. Mm, tak, wydaje mi się, że to będzie w miarę dobry pomysł, gdyż mamy na razie chyba jeszcze pięć misji dla Deadpoola nam zostało, słuchajcie, także jeszcze pięć odcinków, gór, czy cztery góra, pięć odcinków na zrobienie sobie wszystkich, no, nie, w sumie nie, bo, bo jednak te złote klocki będzie trzeba jeszcze pozdobywać. Dobra, to jest właśnie kolejna misja dla Deadpoola, do której się za sekundkę dostaniemy, tylko ułóżmy sobie tutaj wejście. Klocków nam starczy, tak? Starczy nam klocków, gdyż możemy już ułożyć sobie tutaj wejście. Proszę bardzo, pięknie. Mm, oto mamy odblokowane przejście i możemy rozpocząć sobie już kolejną misyjkę dla Deadpoola. Wszystkie dodatki są włączone, nie martwcie się.
The Merc with a Mouth presents.
Wszystko jest pod kontrolą.
Kingpin is offering cut-price dental checkups. I have no teeth! Spider-Man and Stars and Stripes rush over to find out what the deal is. Lying down on the job. How did you get here so fast? Oh, oddly it's a trap. <laughs>
No, krótki, krótka cutscenka. Yy, także, także ten tego. Mamy już prawdziwego <laughs> bohatera.
Well, well, Mister Big Shot.
Boże, ten mnożnik jest świetny. Ten mnożnik tak mi się przyda, słuchajcie.
Looks like you've collected enough Lego studs to earn true believer status.
Po prostu jak już mam <laughs> powyżej miliona monet.
I don't know who keeps leaving them everywhere. All I know is that I want.
Nie no, powiem wam, jak ja będę grał sobie na misji fabularna, na misji fabularnej w trybie swobodnej gry, to po prostu jak ja będę tam zbierał tyle tych monet po prostu, <laughs> ludziska, że to jest magia. Dobra, to przy okazji właśnie tę misję sobie już zrobimy na trybie swobodnej gry. Tę właśnie, w której teraz uczestniczymy. Gdyż ponieważ, jak wiecie, yy, ja tak robię. <laughs> Że od razu misję, misja normalnie i potem jak tylko zostanie odblokowana, to na trybie swobodnej gry. Tak jest w sumie według mnie lepiej, niżeli potem tak yy, myśleć nad tym, co już, jaka misja była, której nie było. Tak jest dużo łatwiej. Tutaj coś nam dadzą te żyrandole może, czy też nie za bardzo? Chyba nie za bardzo jednak. A może... Chyba jednak nie. Dobra, szukamy tutaj rozwiązania, bo nawet nie wiem, co musimy zrobić, słuchajcie. Tutaj coś, tutaj, nie, tutaj się nam nic nie... O, tutaj coś dla Kapitana Ameryki. Czyli będziemy musieli teraz na tym stole bilardowym tak jakby ten promień tutaj sobie zniszczyć ładnie. No tutaj połączenie, które nam pomoże jakoś tutaj wykonać to zadanko poprawnie. Oj, no nie tak to miało niestety wyglądać. O, mniej więcej w taki sposób. Tylko nie wiem teraz, czy ja mam tutaj strzelić, czy w tamto działko. Zobaczymy za sekundkę. Chyba w to. Takie mam przynajmniej wrażenie. Tak, w to. Doskonale. Także teraz Spiderman.
My spider sense is tingling.
Pajęcze zmysły. And słuchajcie. And, no co jest, co jest? K. Dobra. I ślicznie.
Pięknie, uwolniony. Kto to w ogóle jest? O Jezusie! Daredevil! Boże, jak ja, to, jak ja się jaram tą postacią. Ludzie, po prostu sobie nie zdajecie tego sprawy. O, King, Kingpin. Jezu, jak ja tego grubasa pamiętam. Kingpin. <laughs> Jezu, Daredevil. Nie, ja po prostu powiem wam, że tą postacią się strasznie jarałem. Jarałem kiedyś, jak oglądałem sobie właśnie Spidermana na przykład. Znaczy, Boże, Spidermana. Elektra. Znowu Elektra. Już mamy chyba Elektrę. Mm, ja, słuchajcie, Daredevilem się dosyć jarałem, bo dla mnie, dla mnie Daredevil jest dosyć dobry. Znaczy dosyć dobry, to jest po prostu genialna postać, przynajmniej według mnie. Nie tylko, nie tylko już mówię teraz o tej grze, ja mówię ogólnie. Jako postać Marvel jest to naprawdę jedna z ciekawych, naprawdę bardzo ciekawych postaci. Ona se mnie, ona se ze mnie robi jaja. Chyba. Pięknie dostała w czachę teraz. Pięknie i czekajcie, no nie, tutaj jest sporo typków. Dobra, drugi raz dostała w czapę i trzeci, nie, spadłem teraz. Tym razem jej, punkt dla niej. Daredevil, nie denerwuj mnie. Dawaj ją, albo nie, Spiderman, weź nią strzel. Ślicznie, dobra, dostała. I Kingpin <clears throat> ma jakiś, nie wiem, odwet za to? Więcej tych przeciwników, a na końcu jakaś postać. Hmm, a tą postać po prostu powiem wam kojarzę, znaczy w ogóle nie kojarzę. Pierwszy raz się z tą postacią spotykam, tak ogólnie. Dobra, dostał, dostał, dostał. Dobra, Daredevil, chodź tu. Ożeż w mordę. I Kapitan Ameryka. Dawaj, dawaj, dawaj. No dawaj, ja cię tu pragnę. <laughs> No, to trzeba ułożyć w ogóle dla Spidermana. Tak, wejście do Kingpina. No, co jest? Aha, dobra, weź tu jeszcze... To dwie trzeba jednak szybki tutaj znaleźć. Ślicznie.
Enough, Kingpin. Come out and face justice.
No łóż tutaj, Jezu. Ślicznie. Dobra, tutaj dla Spidermana. K i się dostaniemy do Kingpina, pięknie. Ślicznie. Kingpin będzie miał kolejny odwet, czy... Teraz chyba sam, sam postanowi wkroczyć. Sam postanowi wkroczyć do akcji, czy jednak się poddaje? Grzecznie zobaczmy. <laughs> Ja tego nie ogarniam. Nie no, dalej jednak skubaniec chce tutaj coś osiągnąć.
Stand back. Not over yet.
Kingpin ma trzy serduszka, słuchajcie. Co, my tu rzucimy na niego po prostu żyrandole, tak? Tak. Hehe. Boże święty. No, Daredevil, chodź tutaj. Jezu, on ma... Nie no, kombo jest genialne, powiem wam. To pierwsze, które widzę, to jest, jest genialne.
Dobra, po raz drugi. Trzeba będzie na niego zrzucić żyrandol. Tylko teraz, jak ja... Ja mam coś tam do ułożenia, tak? Czy nie? Czy bo tu nic nie widzę do cholery jasnej. <gasps> Dobra, prawie bym tam spadł. Czyżby tą kamerę trzeba było rozwalić tutaj? Bo ja nie wiem teraz do końca, czekajcie. Nie, chyba nie. Ups, tutaj się nie dostaniemy na pewno. Po pierwsze wrogów sobie zajmijmy, bo oni tutaj przeszkadzają. I teraz tak, ja nie wiem, co, co ja tu mam zrobić w ogóle. Włożysz skubaniec. Ja mam w to rzucić może, czekajcie. A, w to mam rzucić, dobra, gites. Dobra, teraz dwóch naraz. A, bo jednak nie. Ej, pałeczka mi gdzieś... A, tu jest pałeczka, dobra.
Spider sense again. What is it?
Eee, Spiderman. Szty w mordę. Dobra, K. Dawaj, dawaj, Spiderman. Gdzież ty się musisz tu ustawić ładnie? Spiderman, co jest z tobą? No weź tu ich pokonaj, szybciutko. No, przecież twoje pałeczki zmysły to wyczuwają, no troszeczkę się musisz bliżej podejść. Osi... Oj, ej, nie, nie, nie wyjdzie mi tak, cholera. Przecież ten debil mnie tutaj zestrzeli, no. I o cholerę chodzi? Może zróbmy tak. Skupmy go. Szybko, szybko, Spiderman, dawaj. No ej, o co chodzi? Ej, tego się nie zrzuci, jeżeli on tak blisko tutaj stoi. No ej, o co... O, o cholerę chodzi. Chyba że ja mam wyczuć jakiś moment, w którym on będzie tak jakby... Ja wiem, taki trochę... No i nie da się tego zniszczyć. Ej, no nie, nie da rady, przecież jak ten typek tak tutaj ma zamiar stać, przecież ja tego nie zniszczę. Przecież on w nas czymś strzela, tak? No, i o cholerę chodzi. Może jakoś z tej strony? Nie no, z tej strony nic nie zrobię, ten debil we mnie dalej strzela. A jakoś z góry może? No też nie da rady chyba z góry, raczej z góry bym miał to strzelać, to... No stąd raczej też nie. Chociaż czy ja wiem? Boże, ja to teraz zbugowałem.
Clap those backs, heroes.
Bo to nie o to pewnie chodziło.
Well done. High five, low five, whatever. I think we learned a valuable lesson about the perils of cut-price dentistry today.
Dobra, ja się muszę napić, bo suszy mnie w gardle.
<laughs> Wait, are you still rolling? <laughs> Okay, okay. <laughs> Yeah, well, you get the idea. Just remember to floss, kids.
Znowu będzie taniec Deadpoola i jest taniec Deadpoola, Boże. <laughs> Dobra, ludziska, y, kasowanie fiskalne, poziom ukończony. Dobra, jakie mam postacie? Daredevil, Kingpin. No już pominąłem to. Tam jeszcze była ta Elektra cała. Dobra, prawdziwy wyznawca jest, czyli mamy Stanali, schemat i klocek Deadpoola do znalezienia. sto dwadzieścia pięć złotych klocków.
Także wracamy do Nowego Jorku, słuchajcie, i, i robimy misję jeszcze raz. Tak, robimy misję jeszcze raz. Swobodna gierka. I teraz kogo by nam się tam, tam przydałby się chyba Jean by się tam przydała na sto procent. E, także, no niech będzie, chociaż nie, ja nie chcę tej, ja chcę tą. No. Dobra, niech już będzie ta. <laughs> Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie w każdym bądź razie.
A Merc with a Mouth presents Kingpin is offering cut-price dental checkups.
W każdym bądź razie i tak sobie będziemy mógł zmienić postać, także bez strachu.
I have no teeth!
Jeszcze muszę w ogóle odblokować tego Kingpina i, i tak dalej.
Spider-Man and Stars and Stripes rush over to find out what the deal is.
Czyli tak, Stanley, schemat i, i ten klocek Deadpoola.
I'm down on the job. How did you get here so fast? Oh, oddly it's a trap. <laughs> Help! I can't get down!
<coughs> O Boże. O Jezu. Mm, dobra. Także czas teraz, ciekaw jestem, czy ona będzie mogła to zrobić tutaj.
Well, well, Mister Big Shot. Looks like you've collected enough Lego studs to earn true believer status.
No może. Dobra, mamy tutaj coś złotego, to, to obstawiam, niech będzie właśnie, choćby właśnie on.
I don't know who keeps leaving that anywhere. All I know is that I want.
Niech on to przypali tutaj ładnie. I jest klocek Deadpoola, pierwsza najważniejsza rzecz już zdobyta.
Congratulations, dear gamer. You found the best prize there is in all of interactive entertainment.
Teraz tak, został nam, mm, moi drodzy widzowie, <clears throat> zostaje nam jeszcze schemat, jak i e, po prostu <clears throat> Stan Lee.
A Deadpool Red Brick! Come visit yours truly on the helicarrier to unlock super secret extras.
No cholera, znaczy tak, tutaj coś może być, tutaj albo będzie Stan Lee, albo schemat, zaraz zobaczymy, albo w ogóle nic może nie być, no. Zobaczmy. Jest schemat, znaczy postać, przepraszam, no schemat, postać, wiecie o co mi chodzi.
No, you got that, loser? I'm the only merc with a mouth you should be unlocking. Unless you just gotta have them all.
I jest tu jeszcze jeden złoty taki mm, posąg Kingpina chyba, tak mi się przynajmniej wydaje.
hundred percent, here we come. Woo!
Także jego stopmy, ale tutaj nic, nic nie ma. Został jeszcze ten przeklęty Stan Lee w opałach. I powiem wam, że za cholerę nie mam pojęcia, gdzie ten Stan Lee może być. Także powiem wam, no to będzie ciekawe. I naprawdę nie mam pomysłu, gdzie może być Stan Lee. Czy on w ogóle tu będzie? No, no powinien być, bo on zawsze jest w każdej misji. Na dół zlećmy, poproszę, na dół. Teraz tak, po pierwsze to zniszczymy to, a tu nic nie ma, dobra. Drugie zniszczymy to, tutaj również nic nie ma. Po trzecie obcykamy tutaj. No i coś złotego jeszcze zostało chyba na ziemi. Przynajmniej tak mi się wydaje, na podłodze coś tam leży. No, ale tu też mi nic nie dało. No ja tu nic nie widzę do cholery jasnej. Wow! To jest szkło? Chyba tak. No czegoś takiego jeszcze nie widziałem w tej grze. No w każdym... Coś się jakoś dziwnie trzęsie.
Ja nie wiem, czy ja to mogę bardziej rozwalić może? No zaraz zobaczymy. No niech będzie Iron Man, byle jaki teraz, bo chcę tylko strzelić. Nie, nie mogę tego rozwalić bardziej. Dobra. To nic. <clears throat> To słuchajcie, ludziska. E, to słuchajcie mnie teraz, e, więc tak, mamy tutaj teraz problem, gdyż brakuje nam Stan Lee w opałach. Po prostu. I ja nie wiem, gdzie Stan Lee może być. I to jest właśnie ten główny problem. Czy on może będzie w pokoju Kingpina? No, obczajmy za chwilę. Albo może będzie... Dobra, już go widzę, już go widzę. Dobra, nie układaj tego. Jezu, jak go sprytnie schowali, powiem wam. Nie, ta skrytka jest miazgą. Ja go ledwo zobaczyłem. Tutaj widać mu, czekajcie, tutaj widać mu nogi, tam, czekajcie, niech ten napis zniknie.
That ice beam of yours. How about using that?
O właśnie, widać mu nogi tutaj przy kominku. I jest oto Stan Lee w opałach. Świetnie.
Hey.
Dawaj, dawaj, dawaj. Szybciutko monetki dawaj. Stan Lee zaliczonego. Mamy także y, powrót do Nowego Jorku. Zapisz i wyjdź. Sługusa Kingpina mamy. Monetki to już nieważne. Interesuje nas jeszcze złoty, boże, złoty czerwony klocek, znaczy klocek Deadpoola.
Hey, nothing to you.
Stan Lee w opałach.
Hey, thanks, guys.
I to tyle.
How dare these supervillains meddle with the most loquacious man in comics?
sto dwadzieścia sześć złotych klocków. Także to by było na razie na tyle. Kontynuujemy powrót do Nowego Jorku. I teraz mamy dwie sprawy, mianowicie odblokować wszystkie postacie, które mamy, nowo zdobyte. Także to jest na pewno właśnie tutaj Sługus Kingpina, sam Kingpin. I były jeszcze dwie, albo jedna, zaraz zobaczymy. Na pewno były jeszcze, była na pewno jeszcze jedna i teraz taka, która się chyba zmienia tutaj. Tylko już teraz spokojnie tutaj obczaić, gdzie ta postać może być. Tu jej nie będzie, tu jej nie będzie, tutaj jej nie będzie. Tutaj ich również nie będzie. Tutaj też to samo. Tutaj na razie spokój, spokój, spokój. Daredevil. Jest Daredevil. Przeblokowałem Daredevil, ale Elektry tutaj... No jest Elektra. No to bez sensu, to wszystkie postacie już mamy. Dobra, to wchodzimy. <clears throat> To lecimy obczaić tego czerwonego kło-, klo-, kłocka. Klocka. Czerwonego klocka. Czerwony Daredevil. Także ciśniemy Daredevilkiem. Jezu, ale ta postać jest świetna. Nie wiem dlaczego, ona mi się zawsze bardzo podobała. On ma jeszcze te swoje zmysły, tak? Bo ta postać tutaj w tej grze widzi normalnie, tak? Tylko że po prostu on ma, on w tym, w Marvel miał te wszystkie wyostrzone zmysły i tak dalej. Ale jestem bardzo ciekaw, co sobie odblokowaliśmy. Czy może to będzie wykrywacz schematów? Aż powiem wam, że byłoby miło. Moneta razy sześć jednak. No niech będzie, nie pogardzę. Monetki razy sześć, no czemu nie? Dodatki. Ciśniemy po monetki razy sześć. Razy sześć. Było razy osiemdziesiąt były i teraz jest razy czterysta osiemdziesiąt. Brakuje nam jeszcze jednego dodatku.
Znaczy jeszcze w sensie jednego tego. Mm, brakuje nam jeszcze jednego... Mm, jednego mnożnika. Tego razy osiem. Nie, nie razy osiem, razy cztery, tak? Czekajcie. Zobaczmy, jakiego nam mnożnika brakuje. Razy... No to co? Aha, nie, dobra, razy osiem nam brakuje. To git. <laughs> To znaczy, no nie git, ale no to dobra, niech zostanie ten. Już nie narzekajmy, no. Jest dobrze. czterysta osiemdziesiąt, Boże. Ja już tych monet mam za dużo, a, a razem czterysta osiemdziesiąt to w ogóle będzie po prostu masakra z tymi monetami. Mapka. Po pierwsze mapka. I po drugie, yy, posłuchajmy, posłuchajmy, poszukajmy sobie jakiegoś zadania teraz dla Deadpoola. Może uda mi się, albo w sumie nie, w sumie nie, polecimy tutaj, udamy się po tego Cyklopa, bo to jest druga wersja Cyklopa. Ej, w ogóle czekajcie, bo też czy, zbieranie tych holograficznych monet jest ciekawe. W sensie, że popatrzcie się na to. Mm, te monety są sporo warte. Pi-, pi-, czterysta dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćset siedemdziesiąt pięć, ale to też ze, ze względu na ten mnożnik, wiadomo. No ale dobra, nieważne, ciśniemy w dół. Dobra, mm, więc tak, tam mamy tego, <clears throat> no jak to mu było? Cyklopa, to jest cyklop w sensie, albo tutaj w sumie możemy się przelecieć, bo to chyba była postać dla Ant-Mana. Tak mi się przynajmniej kojarzy to miejsce. Ta, to jest dla Ant-Mana zadanko. Nawet nie chcę patrzeć, gdzie jest tam ten typek. <laughs> Także bierzemy sobie Ant-Mana. Skurczymy się szybciutko. No dawaj, dziękuję. I szukamy... Nie no dobra, może się powiększymy i szukajmy startu po pierwsze. Chyba tu jest start, tak? Nie, tu nie ma startu. Tu musi być start. Przynajmniej tak mi się wydaje. I jest start. I ślicznie. Ej, wypadłem. What the hell? Czy ja, nie, czy ja w ogóle tu wszedłem? Nie, bo ja na to chyba nie wszedłem nawet. Ja sobie wszedłem górą. Boże, jaki jestem tępy. Tylko gdzie tu może być wejście, słuchajcie? Nie widzę coś wejścia, nie wiem dlaczego. Hmm. Gdzie jest wejście? Nie, tego nie rozwalę, tak. To jest wiadome. Mm. To tak w ogóle nie wiem po co, ale nieważne. To tutaj mi nic nie pomoże, niszcząc te tutaj elementy, więc gdzie może być wejście w tym? Ja jestem albo ślepy i nie widzę po prostu.
No ten też się nie przeciśnie, ten malec. No nie wiem, tak jakoś mi się tu wydawałoby, że jest wejście, tak? Ale też nic nie ma, cholera jasna. Kamera się nie chce obrócić mi na tą stronę. A tutaj jest jakieś dziwne tutaj przejście. Tędy, no ale to ściągnie mi tylko co mam włączyć. Ta, czyli to nie będzie tutaj na pewno wejście. No i tutaj też nic nie ma. Nie ma. Jestem chyba naprawdę tępy, bo ja naprawdę wejścia nigdzie nie widzę, za cholerę, powiem wam. No zniszczyć raczej niczego w środku nie, mo nie mogę, bo się tam nie dostanę. To jest, to jest pierwsza rzecz. No tego nie zniszczę na przykład tutaj, tak? Nie zniszczę. No tędy nie wejdę, tędy też nie wejdę, no tędy też nie wejdę. Gdzie może być wejście, słuchajcie? Gdzie może być wejście? Powiem wam, nie no, powiem wam jedno, ja tutaj wejście za cholerę nie potrafię znaleźć. Nie wiem, nie wiem gdzie jest tu, nie, nie, po prostu, nie, odpadam. Tak typowo odpadam, nie mam pojęcia gdzie to jest wejście, może gdzieś od góry, nie wiem. Typowo, nie mam pojęcia, ludzie, słuchajcie, gdzie to jest wejście. <laughs> Nie, nieważne, mm, tego nie było, słuchajcie, nie wiem, może, może wy wiecie gdzie jest wejście, ja w każdym razie nie, nie, nie mam pojęcia, nie chcę mi się tego szukać. Zajmę się tym, co, czym się miałem zadać, czyli odblokowaniem cyklopa może. Tak, tu jest misja, bierzmy.
Gonna be late. Drive.
Hmm, hmm, hmm. Czyli typek chce po prostu mm, się gdzieś przejechać. No nie ma sprawy, tutaj mamy od, od razu już miejsce, gdzie sobie możemy odblokować jakiś samochód. Także K. Tak, wykonamy sobie tą misję, może jeszcze, dobra, pojazdy i teraz tak, weźmy sobie jakiś może lepszy taki pojazd, którego, którym jeszcze nie jeździłem, no powiedzmy gokardem nie, gokardem nie. Samochód sportowy Starka, nim chyba jeszcze nie jeździłem. Niech będzie samochód sportowy Starka, więc. Ta. No, ładnie się prezentuje. Ale jest tylko jednoosobowy. To jest ten główny problem. Tym samochodem na pewno nie pocisnę z tym typkiem. Także niech będzie sportowy, no ten, ten samochód. Już nawet nie wiem, jak się nazywa. Nieważne. Ważne, że, że po prostu miał dwa siedzenia. I to powinno mu wystarczyć. I jedziemy po tego typka jak najszybciej. No, wskakuj, gdzie on jest? I co jest? No K.
Gonna be late.
Na szczęście to jest krótka, krótka chwila tylko tego filmiczku. Czy filmiczku, nie wiem, czy to filmikiem nawet nazwać można. No skakuj, dobra. Pięknie. Dobra, i teraz ciśniemy. I zbieramy holograficzne monety, które są cholernie dużo warte. Jezu, jak te monety się liczą, te, te holograficzne.
Ale powiem wam, że tak, że jak, jak było ciężko zdobyć te pieniądze, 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 tak teraz po prostu jest, jest ich za dużo. No patrzcie, za chwilę dwieście milionów. I co ja, na co ja, na, na co ja to mam wydać? Nie mam na co wydawać, już wszystkie postacie, które mam dostępne, mam odblokowane. Tak. Yy, wszystkie te ulepszenia, klocki Deadpoola i tak dalej, to samo. Dobra, spieprzaj.
Thanks for the ride.
No nie ma sprawy, dawaj mi. Cyklop. Dobra, cyklop odblokowany, także sobie od razu odblokujmy cyklopa, żeby z nim już nie było zamieszania. No, czekamy. Ok, cyklop odkupiony. Ślicznie, ładnie wbijamy tutaj. Ej, o co chodzi?
Chit buddy.
Czego ten typek? Już, już, już ci pomogłem, spadaj. No, zniknął z mapki na szczęście. O, tu mamy kolejne zadanko, to może sobie wypełnimy. No, K.
I've been playing my heart out on the old sax since you found it, but it seems not everyone in my audience here appreciates jazz.
Od kiedy doda- dostałem się od ciebie ten saksofon, gram wszystko, co mi na sercu leży, ale najwyraźniej część publiczności nie docenia jazzu i mogą mi tu na...
Guys look like trouble. Help me out, will you?
Aha. O Boże święty, co to jest? Dobra, dawaj, dawaj, srebrny surferze. Śliczny combo w wykonaniu srebrnego surfera. Teraz czekamy na przeciwników. Dajcie mi przeciwnika, dajcie mi przeciwnika. Godnego mnie, no. No nieważne, w każdym bądź razie ciśniemy tutaj ich. Ten, tam Ant-Man w ogóle stara się walczyć jako mała postać. W ogóle czy on umie walczyć jako mała postać? Umie! A to są jaja.
Those guys really need to chill.
No i koniec, dobra.
Thanks for the help.
Gwen Stacy. Obczajmy od razu. Gwen. Gwen będzie pewnie wyżej. O, tu jest, widzę. Jest, ślicznie, dobra. I czyżby jeszcze coś mm, zdążył może wykonać? Chociaż w sumie tak nie za bardzo mam czas, ale wlećmy może... A, jednak czekajcie, to jest gdzieś niżej. No niby gdzieś... No wyżej teraz. Hmm. To jest ciekawe. Tutaj. Mm, <clears throat> w sensie, że... Tutaj. Ale tu... O, jest, dobra. To K.
That treacherous Loki froze anyone who crossed his path during his rampage through the city.
Ten zdrajca Luki zamroził wszystkich, którzy mu się napatoczyli, gdy szalał w mieście.
Follow this sorry trail of frozen innocence and release them from captivity.
Przejdź się wzdłuż tej nieszczęsnej galerii posągów i uwolnij ofiarę Lukiego z czegoś, z niewoli, tak? Tak. Jedna, dwie. O, żeż ty w mordę. To będzie długie. W sensie... W sensie tego, że muszę to wszystko teraz ładnie porozmrażać. To cyklop może być chyba nawet.
Przy okazji sobie przetestujemy tą postać. Nie za ciepło ci teraz? Ale tu nic nie będzie, to jest taki fake. Co nie? To ciśniemy w dalej. Ej, czy ja się tam dostanę może łaskawie? Nie. No to nie, to biorę inną postać, Boże. Ludzka pochodnia i ogień, no. Tu nie ma już gadania, że nie, że boli i tak dalej. Tu jest gadanie po prostu, że ja chcę mieć ogień. <laughs> Było bez sensu. Szukamy dalej. Tu nikogo nie ma. No to nie, to będzie może gdzie indziej. Także teraz tędy. No dobra, zmieńcie już normalnego może na chwilę. Eee, ja bym chciał już ten odcinek zakończyć, słuchajcie, tak troszeczkę, bo nie chcę też was za bardzo zanudzać, wiadomo. Aczkolwiek też jeszcze nie chcę... Kurde, jeszcze się musiał idiota zablokować. Aczkolwiek też nie chcę później tego, wiecie, w cholerę długo czasu renderować, bo to jest też dla mnie niezbyt <laughs> fajne. I tu coś będzie może, czy też nic? Czy gdzieś na górze? O, ale to są monetki. To niebieskie. A ja lubię niebieskie monetki. Tu nic nie ma. sto dziewięćdziesiąt osiem milionów monet. I na razie tylko jedną postać mamy odblokowaną. Ej, to dziwne. W sensie, że jedną postać mamy tylko rozmrożoną. A są cztery. The fuck? Ja nie wiem jak wy, ale... Ale ja tu żadnych ludziów nie widzę. O chuj, przepraszam, chodzi. No przejdźcie wzdłuż tej galerii, tak? No to przeszedłem się wzdłuż tej galerii i tu żadnych ludziów nie było. A, dobra, w dupie mnie to już nie interesuje. Dobra, trudno. Także to by było już na tyle w sumie chyba w tym odcinku, bo nie chcę go zbytnio przedłużać. Tylko musimy znaleźć sobie statek shield. Co teraz też na złość nie będzie łatwym zadaniem, gdyż... Gdyż no... O, to jest biały Spiderman? Ale czad. Ale czad. Dobra, muszę sobie zapamiętać pozycję i go odblokować w następnym odcinku. Dobra, słuchajcie, ludziska. Także to było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Cześć, trzymajcie się i do następnego no, odcinka. <laughs> Na razie.